Yo, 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 siemaneczko, elo, elo 320, jesteśmy na serwerze Mentis2.pl. Właśnie jestem w Redlesie, dropiłem trochę z metków i tak dalej. Tutaj już mi się liczby troszkę zwiększają w tych tutaj symbolikach i certyfikatach. Niedługo jeszcze tak myślę z 2-3 odcinki będzie można wymienić sobie na peta. I tak, mamy 6 szkatułek umarłego rozpruwacza. Liczę na jakąś trutkę, nie powiem, że nie, i staleczkę. No, stalka i trutka to jest wymagane. Dobra, jak widzicie, zamknięty czacior, jedziemy. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. I ostatnia, uwaga, szósta. I ja pierdolę. Co to jest kurwa za syf? Jakieś kurwa pizdy, smyndy i jeszcze dla woja nic nie ma, a kurwa wszystkie staleczki są. Jeszcze jakaś popierdolona zbawka. Jak widzicie, już się wszystko pozmieniało. Nie mam już tej starej wersji klienta, bo tamta była wersja beta. Nie loguj. Tamta była wersja beta, teraz pobrałem sobie nową, oficjalną wersję, jeszcze nie dodają łatki, ale pewnie zbytnio nic jeszcze tutaj nie dają w tej łatce, bo łatka jest spierdolona cały czas. Tak, na wstępie to... Aha, wylosowałem. <laughs> Zrobiłem sobie FMS-a średnie 41, 15 Vitala, 5, 15 na Luda, 5 omdlenie. Hity są bardzo małe, ale to przez to, bo tutaj mam ogólnie jeszcze chcę zrobić sobie bufkę, ale nią chyba zrobię inny let's play, też drugi sezon. Będzie bufką przez Mentis2.pl, ale dobra, teraz mykam i widzimy się przy chyba expieniu mi się zdaje, no. Więc trzymajcie się i za chwilę wracam. Buja! Dobra, jednak nie poszliśmy do Atlantydy expić, tylko pomyślałem, że będę dalej dropił te szkatki umarłego rozpruwacza. I no muszę tą trutkę zdobyć, no bo inaczej nie widzę siebie później. Kurwa. Dajcie mi się tam dostać, cipki. Ja pierdolę. Dobra, czekamy chwilę. Dobra, tu i ładnie obkrążymy i... Ja pierdolę, jeszcze te pniaki mnie wkurwiają. Dobra, już jedną szkatkę mam przyszykowaną. Teraz dropię sobie, może dropnie mi druga, nie wiem. Bo ogólnie dropem w Redlesie, więc polecam tutaj sobie siedzieć. Siedzieć, super. Czaskamy, czaskamy, jeszcze to sobie wszystko powłączamy, pięknie. Dobra.
Nie wiem dlaczego, ale mam taką zasadę, że na przykład końcówka metka odbijam, zakładam FMS-a, pach, pach, pach i dropi mi szkatułka zawsze, nie? Więc nie wiem, zależy od szczęścia albo... Jedziemy dalej, jedziemy, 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 szybko, szybko, szybko. Może jeszcze mi się uda tutaj tego skilla pokazać na koniec. Jeszcze raz, no bo zajebiście wygląda. Hity bardzo małe, ale... No damy radę chyba. Dawaj, dawaj. Są lekkie lagi serwerowe. Nie wiem czemu. Dobra, patrzcie. Bang. I wszystko tutaj rozwalane prawie. O kurwa, metka mi rozjebała. I właśnie w tym jest problem, że sobie kończę tak o, ładnie kończę sobie skillem i żadnego dropa. I tak jest zawsze, jak skillem kończę. Więc dobra, widzimy się jak może przy następnym metku albo już przy I jesteśmy właśnie w Atlant GV2, to jest takie szybkie i mamy... Czy nie mamy? Nie mamy. Kurwa. Dobra, teraz tu będziemy mieli, więc cyk, tu, jeps. Jep. I rozpierdalam system 7.5. Dobra, widzimy się przy kolejnym level upie. Nie wiem, czy jakiś konkretniejszy, czy coś w tym stylu. Dobra, ZW. B. Dobra, za chwilę będziemy wbijać level up 76. Masakrycznie ciężko idzie ten exp. Może tutaj na mieszanych trochę lepiej idzie. I mamy się... Chuja mamy. Chwila. I mamy 76 level up. Tak, ogólnie tutaj będę trochę jeździł. I tutaj jeszcze, tutaj w tym miejscu, o. Tu są same generały i znaczy się same te wojowniki i tak dalej. No trochę jest taki spory spot. Ja zbytnio go nie uciągam, no ale... O kurwa, chyba się wyjebie. Dobra, odjadę. Nie wyjebałem się. Dobra, silny na ryj. I klepiemy dalej. Widzimy się przy level upie 77. Yo, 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 elo, elo, 320. Właśnie będziemy dobijać level 77. Jesteśmy na tym spocie, gdzie byłem wcześniej. I szkila jebniemy. Psz, wszyscy rozjebani. Bang, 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 jeszcze pół procenta. I mamy level up 77. Widzimy się na level upie 78 ZW. Yo, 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 jesteśmy z powrotem. Za chwilę będziemy dobijać level up 78. Jeszcze tutaj czekam na skillacza i patrzcie, bang, tak jest. Kocham tego skilla. Mamy level up 78. Powiem tak, masakrycznie się tu będzie expiło do 8-6 levela. Nie wiem skąd PDK, będę musiał chyba władować w Isa trochę.
Siano trochę z 3 dyszki około, bo lekko tutaj nie będzie. No chyba, że ktoś... I tak, potrzebuję trutę na sel, jak ktoś ma, bojowego i staleczkę. Te rzeczy mi są najbardziej potrzebne. Jakby ktoś miał, to mogę coś, nie wiem, oddać perły, nie perły, hajs, nie wiem, jakąś inną stalkę też dać. Nie wiem, co będziecie chcieli tam. Więc jakby co, to piszcie w komentarzach, kto ma, albo po prostu mi napiszcie na fejsie, jak macie znajomych, albo coś w tym stylu. Dobra, widzimy się przy level upie 79. Jedziemy, jedziemy, klepa, klepa, klepa. Cały czas tylko muzyczka, muzyczka, pompa, pompa, pompa. I tylko R4 na pelerynki i jechane cały czas. Nie schodzę, bo chcę sobie zbugować tego dzika, ponieważ jak założysz to i to, i to ci się skończy, to dzik zostaje, a ty z niego schodzisz. To jest naprawdę fajne. Level up 79 właśnie wybił. Widzimy się przy level upie 80. Pompa. Dobra, wbiło mi się przypadkiem level up 80, ale jadę dalej i widzimy się na level upie 81. To potrzymajcie się strzałów. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zaraz, ile zostało? 15% i będzie level up 81. No powiem tak. Ani gorzej, znaczy ani źle, ani dobrze nie idzie. Wyjdzie tak średnio. No widzicie, 15% to są dwa spoty. No tak średnio. Dobra, klepa, klepa, zostało jeszcze ile? 5%. Jedziemy na pełnej pompie. Spot się zrespia, no nie, nawet nie ubije, że już się zrespia, więc jest dobrze. Ten skill jest mega, po prostu przywołanie błyskawicy jest mega. Patrzcie to. Dobra, jedzie, jedzie. Bierzemy sobie takiego spota, prawie dedash. No kurwa, dalej. Mamy 81, ale patrzcie, prawie dedash. Jeps, to wszystko rozpierdala i leżą. Normalnie zajebiste. Dobra, widzimy się przy level upie 82. ZW. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zaraz będziemy wbijać level up 82. Tak jest, taką pompą kurwa jadę, nie? Że to jest nieporozumienie. Przy takim ciężkim expie już sobie mówiłem, nie, dobra, stop, już nie expie, mam to w piździe. Ale nie, tu musi być taka pompa. Od 8.6 levela, dobra, mamy 8.2. Od 8.6 levela będą dropić trutki i tak dalej. No z tych umarłych rozpruwaczy też mogą dropić te, ale nie chce mi się teraz. Mogą dropić trutki, stalki, wszystkie te pierdołki takie. Więc będziemy dopiero później ulepszać wszystko, całe EQ. Bo chcę zrobić, jeżeli mi się to uda, jakieś EQ do PvP i na końcu już całego sezonu pierwszego, bo drugi sezon, tak jak mówiłem, będzie szamanem. Zrobimy sobie Takie PvP jakby. Turniej PvP, znaczy się turniej. No ja będę różne tam rozgrywki PvP robił i tak dalej. Więc dobra, widzimy się przy level upie 83. Dobra, proszę Państwa, wróciłem z powrotem, mamy 85%. Zobaczycie, jak to ogólnie leci, idzie i skacze, i tańczy, i śpiewa. I w ogóle. I teraz to jest, no kurwa, taki skill. Nie, ja ten kurwa skill tak będę chwalił, że to jest nieporozumienie. Dobra. Po spociku dostajemy około 5 do 10%, zależy jaki jest obfity. Co tu mogę więcej powiedzieć? Mamy 8-3 level za chwilę. Kurwa, taka pompa się szykuje z kumplem Adamem, czyli Trytonem szykujemy kolejny jakiś let's play. Jeszcze muszę dzisiaj Emperusa nagrać, czwarty odcinek. Co tu jeszcze mam? I kolejny serwer próbujemy znaleźć i napierdalamy taką pompą, że to jest chuj. I teraz, o, jeszcze mogę użyć, dobra, zostało nam 1,5%. Pizgamy, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy. I mamy 83 level. Ja mykam z psem i widzimy się przy level upie 84. Szczołeczka. Dobra, jesteśmy z powrotem. Za chwilę. O, właśnie wybił level up 84. Ja pierdolę, a przed chwilą zamieszanie zrobiłem, bo teraz gadam ogólnie na Skype, na Facebooku sobie piszę i tutaj House Barry, House Barry i te sprawy. Jeszcze jeden level i kończymy odcinek nareszcie, bo jestem tak już wykończony. Masakrycznie ciężko się już expi, jeszcze zostały dwa levela do następnej mapy, <clears throat> ale to już w kolejnym odcinku. Więc za chwilę się widzimy przy level upie 85, czyli ostatecznym. Strzał. Dobra, panie i panowie, jesteśmy z powrotem i teraz właśnie będziemy dobijać level up 85. No kurwa, nie wierzę, normalnie nie wierzę. Taka sakramencka skurwysyńska pompa. Tu jeszcze sobie ładnie weźmiemy. Cyk, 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 malina, bum, cyk, cyk, pam, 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 param, pam, pam. Ja pierdolę, ale mi odpierdala. Panie i panowie, mamy... Kurwa, nie wiem, czy jakieś panie mnie oglądają, ewentualnie jakieś dziewczyny. Bo jeszcze nie ten wiek panie, ale spoko. Dobra, 85 level up właśnie został wbity. No kurwa, sakramencka pompa, nie? Nie chcę się już ogólnie expić. Więc w kolejnym odcinku pewnie będzie level up 86, nowa mapka. Więc dobra, ja się z wami żegnam. Z tej strony był Last Dragon. Zostawcie łapkę, zostawcie komentarz i oczywiście subskrybuj mój kanał, jeżeli ci się spodobały filmy. A ja się z wami żegnam, bo mnie zaraz wyjebało balon. No to trzymajcie się, na razie, strzałeczka, yo. Tak na wstępie jeszcze nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrypcji. Szczałka.